Kolejna drużyna Futties, widzowie, już w giereczce i karty mamy naprawdę mocarne. Chris Rolo, którego no bardzo bym chciał sobie nim zagrać. Jest Pimpon 99, Kerr 99, jest Zbanele, ale najbardziej mnie interesuje ten Ferdinand, bo no naprawdę bardzo mocarny obrońca i mi się ostatnio ten Walker wypożyczony skończył i wypadałoby kogoś dać. Czecha w sumie też bym mógł testować, bo tym Ter Stegenem tyle już gramy, że... A co, nowy bramkarz, czemu nie? Nie wiem, czemu chciałem z futa wyjść. Dalej, z ciekawych rzeczy mamy Samuela Eto'o Futties, na którego trzeba 32 składy, no. No trochę sporo, nie? Może któregoś dnia na streamie sobie go zrobimy, tak też się przypomnę, w poniedziałek o 18:30 stream. Pierwszy i raczej nie ostatni, ale no Eto 5 na 5 wygląda <laughs> naprawdę bardzo spoko. Playstyle jak dla mnie, no też są gites, nie? Statsy też OP. No bez kitu, ty, możemy go zrobić. Do zrobienia parę rzeczy jest, których nie zrobiłem jeszcze, ale bardzo mi się ten pik podoba, bo to jest PTG, ZSWH i tak dalej, i tak dalej, najlepsze drużyny euro i karty Futties, bez ikon i bez herosów, ale no naprawdę fajnie. Fajnie, bo no myślę, że tego pika będzie można mielić. Paki na dzisiaj też mam gotowe, jest trochę wymiennych, więc może coś wymiennego. A, myślałem, że Futties może na sam start, ale no niestety nie. Aczkolwiek łapkę w górę możesz zostawić, subskrypcję na tym kanale, żeby nie przegapiać kontentu, bo po co?
Zapraszam Was na stronę luxcoins.pl, gdzie kupicie monety do EAFC w najlepszej cenie na rynku. Mają bezpieczne metody dostawy, jak i płatności, a na stronie możecie sprzedać również monety oraz konta. Z kodem rabatowym WACHU macie 5% zniżki, a do każdego zamówienia powyżej 200 zł macie od 100 do 200 tysięcy monet gratis.
No i polujemy, polujemy. Jest pierwsza specjalna karta wymienna. I dobrze, bo przynajmniej ją squickselluję. A może podwójny to będzie? Czy nie bardzo? No niestety nie, ale no Quixel 10 tysięcy, powoli zbieramy na Ronaldinho. No i jest kolejna wymienna karta specjalna. I kolejne 10 koła. No i patrz co za paczka. Tutaj cień za piątala zejdzie w 5 minut. Kotwica za piątala zejdzie w sekundę. Motorniczy za no, dwa koła. A to co to za łokaucik? Pepsi? Nie, no Pepsiego nie ma. Cadiz, to taki klub jest w ogóle. Jest też pytanie od widza, z tym, że to pytanie jest dosyć zaskakujące pod względem czasowym, ponieważ widz zapytał, czy w wieku 52 lat będę dalej nagrywał filmy z FIFA. Stary, <laughs> ja nie wiem, co będzie jutro. <laughs> Nie wiem, czy za tydzień mnie jakieś auto na pasach nie potrąci. Więc na to pytanie mogę odpowiedzieć tylko słowem nie wiem, ale choć się domyślam. No wydaje mi się, że raczej nie, ale nie wiem, ja nie wiem. Ja niczego nie wykluczam. Nie wykluczam też dobrego trafu tutaj. No dobra, jednak wykluczam. Parejo był, widziałem. No nareszcie, jakaś karta specjalna, ikona, a to jest lam. A może być podwójnie? Tak bym... A, nie może być. Tocik? Tak, skibidi toć.
Żart, jak coś. I nie powiedziałem wcale skibidi totsik. Tego nie było. Nie wiem, stary, no naprawdę, śmieszą mnie takie rzeczy, nie? Jakieś skibidi rzeczy, <laughs> jakieś gówna totalne, nie wiem, czy mnie bawi, nie? Żarty o gównie to są giga zabawne. <laughs> Ja nie wiem, to nie wiem. A niektóre żarty, które mnie śmieszą, to nawet za nie jest ban, nie? Jak coś. No taki jestem. A skoro już lecą duplikaty, to ja tego pika dokończę, bo miałem za jednego lajka go zrobić, to go a mam to co mam, trafiłem. No bo znowu, nie? No, mekabę to ja nie przypalę tutaj, bez przesady, ale znowu, skończyły mi się wszystkie toksy, wszystkie informy i kupiłem sobie Bisexa, żeby sobie nim pograć, bo dla jajec, no. Ale tego pika strzelimy sobie normalnie, bez zasłaniania. 1 z 4, PTG, wszystko co najlepsze, chciałbym się w tym zatracić. Ja jebę, co za kał. Jak to jest możliwe, że tyle gówna może się naraz wylać z takiego pika? Ale wymienna paczka gratis, nie? No to super, dzięki stary. Darmowe 2000 monet. Arabia? Co ty za typ? Nie gadaj, że tocy wyskakują przed... No wyskakują przed tymi kartami z euro. Ej, Tchouaméni! Uuu. Ej, Tchouaméni to mocarz chyba, nie? No, pół bani kosztuje. No i cyk. Losowy Tchouaméni. Ale wracając, to ja, stary, nawet nie wiem, jak te karty wyskakują. To ikony wyskakują przed tocami, karty euro, tocy wyskakują przed kartami z euro. No, które karty jakby są w teorii przez EA, tak o, w teorii przez EA uznawane za najlepsze? Bo no te co najlepsze w teorii powinny wyskakiwać na sam koniec. Ja w sumie tych pików nie zrobiłem 8-1. To może bym jakiś dla widza zakręcił? Jakaś podkrętka na piki? No, bo ja mam dużo duplikatów. W ogóle non-rare'ów mam wciul, ale no ja już te non-rare'y quickselluję, już tam za bardzo o to nie dbam, bo muszę zrobić 150 architektów, bo nie, 160, sorry, bo nie zrobiłem specjalnie na stream, więc te non-rare'ki nam się bardzo przydadzą, tak jak, a to nie jest toc, to jest ten trolik. Miałem powiedzieć, że tak jak ten toc by nam się przydał, bo nie mam ich, nie, ale to się nie przyda, jak nie ma go, proste, proste. No, tak jak mówiłem, nie, rzadkich brakuje, <laughs> więc tylko 21 pików i nie wiem, te 8-1 to tak, takie gówno z tego leci. Mam nadzieję, że to się zmieni teraz. Nie, no stary, zobacz. No jest, pierwsza, bo się przyczepiłem, ale... No taki zakalec! Wnoszę petycję o przywrócenie tych pików 8-2, bo z tych 8-1 to kał. No i tylko Bremer, i to dwa razy, nie? Piękny zestaw, samych 8 jedynek, już drugi raz pod rząd. O, tym razem 8 trójka. No jest hot moment, wow, mogę coś z nim zrobić. Laurent Blanc, o, odblokowały się piki, szkoda, że akurat mi dwa zostały. Parejo, dobra, piki dobre, bardzo polecam, polecam bardzo, jak jest Parejo, to oczywiście. Dlatego Bremera trzeba gdzieś przewalić, coś niepowtarzalnego bym zrobił, to Zara. Tu coś jeszcze jest, wymienny toc. A to coś mi wypadnie z niego? O, trochę mi się zaszalało, miałem 8-6 skład oddać, a 8-9 rzuciłem. O, tu jest coś. Pierwsza paczka, czy pierwsza paczka, gwarantowana paczka pierwsza, druga drużyna Futties i no niby jest gwarancja, tak? Więc gwarantuj mi coś. Coś fajnego. Francja. No nie, no Żarcik, kosmonaucik, przecież. No ja już trafiłem to. Zamieniam przepalec sobie chociaż podmieniał, tam to mam już ze stylem, to mi się nie chce go nakładać przecież znowu. A może byśmy tego nowego pika stestowali, bo mówiłem na początku, że fajnie wygląda, więc sprawdźmy, czy naprawdę jest fajny. I bardzo przyjemne w tym piku jest to, że no, po pierwsze wygląda fajnie, ale po drugie tu nie trzeba toców, nie? Chociaż w sumie gdyby trzeba było tocy, to moje tocy, które kupiłem, które mam na liście, to podrożałyby jeszcze bardziej, bo aktualnie już jestem na każdym minimum 8000 do przodu, a i tak pokażę wam, no bo zbieram na Ronaldinho, no to muszę pohandlować jakoś bez wysiłku w ogóle żadnego i ja te tocy sobie wystawiam za 37 tysięcy, 37,5 dokładnie, i ktoś to kupuje, stary, rozumiesz? To jest właśnie legendarny sposób na handel, nie? Kupujesz po normalnej cenie, a wystawiasz po zawyżonej cenie. No i działa. No to pokazuj, same karty Euro, Copa America albo Futisy. Okej, no, znaczy wiesz, pewnie jak zrobiłem tylko jednego, no to drop nie będzie najlepszy, no ale jakbym zrobił jakieś 10 pod rząd, no to już coś może wypaść, nie? Ale serio, bardzo mi się ten pik podoba, bo tu nie ma syfu pokroju jakieś losowe karty 8-6 i tak dalej, i tak dalej. Tutaj na przykład znowu losowe 2000 wpadają, strasznie dużo tego wpada. Pominąłem stary Futties Czecha chyba. No. Pominąłem Futties Czecha. I Cristiano Ronaldo. To ty, po raz trzeci. Pominąłem Futties Czecha, a zresztą widzieliście, nie? Wyskoczyła ta niebieska ta, co myślę, dobra, to pomijam. I to jest to, o czym przed chwilą mówiłem. Losowo totalnie te karty wyskakują. Wyskoczył najpierw Futties Czech, później Toty. No to może wymienny Tocik nas zaskoczy. Oj, nic nie mówiłem. No ale zawsze go wystawimy, nie? No co, narzekać nie będę. Tego nie pomijam już. Nie wiem co to, nie pomijam, bo jeszcze się okaże, że pominę kolejną ikonę Futties. No ale to chyba nie tym razem, nie? Ale to momencik. O, to, no, to dobrze. Nigeria, Sushi Menik, okej. A to on w totsie czy w jakiejś karcie specjalnej, czy taki zwykły? Zwykły, no i dobra. A jako toc? Czyżby znowu Mekambę i będę musiał go przepalić? Nie, nie, nie. A tu dało dużo tych specjalnych, dobra. I w ogóle żadnego duplikatu, to się ceni. Jeszcze dwie paki nam zostały na dziś. 10 razy 8, 4 plus jako pierwsza i to jest ikona Futties jakaś mocna? Pokazuj mi to. Paulo Futre? Ty Ferdynand, proszę cię! Bądź tym Ferdynandem! Bądź nim! Ja cię chwyca, no znowu ty! Nie no. Ja bym tak tego Ferdynanda przytulił, nie? W czółko bym go ucałował nawet, jakby przyszedł. To nie. No to jeszcze jeden ten pik najnowszy. Dla testu. Tu, o, no tu już lepiej. Tu już <laughs> jest Lobotka. No ja widzę potencjał w tych pikach, naprawdę. I ostatnia paczka. Taka za rozbudowy, ale... A, no to jednak się nie okazała mocarna, ale mam nadzieję, że odcinek okazał się fajny, bo tak. Dzięki za oglądanie, widzowie, oczywiście pozdro dla was i trzymajcie się do juterka jutro. Jutro już się nie spóźnię.